Siemano moi drodzy, ja jestem Bolson, a dzisiaj rozwikłamy sobie zagadkę, kto zdradził Rollo. Czy była to Gerhilda i jego rodzona siostra, czy może Lork? Tak więc moi kochani, przejdziemy sobie bezpośrednio już do samej misji. W tym momencie przesłuchujemy sobie oczywiście po kolei Gerhildę i Lorka, tak sobie go zdrobniłem. No i oczywiście ona mówi, że była na polowaniu, natomiast rzuca trochę takie światło niepewności na Lorka, że on jest stary i chce go wygryźć i tak dalej. Natomiast w momencie, gdy przesłuchujemy Lorka, on mówi, że również był na polowaniu, no i że widział, jak Gerhilda rozmawia z Sasami, bo to właśnie Sasi tutaj zaatakowali ten obóz, przez co właśnie poszukujemy zdrajcę, kto ich tutaj doprowadził. No i dlaczego tylko tutaj przeżyło tych dwóch, no ewentualnie można powiedzieć, że trzech Normanów z tego obozu Rolla. Kolejną, Lork nam opowiada, że on już służy bardzo długo dla tego rodu Rolla i już dla jego ojca także służył i bronił go swoją piersią. Tak więc tak jakby nie ma za bardzo dowodów na to, ale to jest nie do końca pewne, bo obydwoje byli na polowaniu, a coś tu nie gra. W każdym bądź razie, w dalszym ciągu przechodzimy sobie po prostu do Rolla i mówimy im, co nam powiedzieli. On tutaj stwierdza, że no Gerhilda na polowaniu to słaby pomysł, słaba wymówka, bo ona fatalnie strzela. Co za tym idzie, strzela z łuku, co za tym idzie, no słaba z niej jest myśliwa, więc no już jest coś tu podejrzane. Natomiast właśnie o Lorku opowiada nam, że no on już służy bardzo dawno i w sumie to nie ma powodu, dla którego mógłby zdradzić. Kolejne, co musimy zrobić, to przeszukać teren, gdyż no jest to dosyć istotna sprawa, by sprawdzić dookoła, czy czasem nie ma tutaj jakiś poszlak. No i tak znajdujemy. Najpierw mamy tutaj cały stos jedzenia, czyli już to podważa i wersję Lorka, i Gerhildy. Następnym miejscem, które jest oznaczone jako poszlaki w sprawie tego śledztwa, musimy udać się na przeciwną stronę obozu do krzaków i tam mamy miejsce, w którymś ktoś się chował. Czyli któraś z właśnie z tutaj z podejrzanych osób ukryła się podczas ataku. Może właśnie to być ten zdrajca. No i wracamy i przesłuchujemy już wiedząc dodatkowe informacje ponownie. Najpierw tutaj przesłuchałem sobie Lorka, no i on tutaj próbuje nas omotać znowu, ale mówimy mu, że jak będzie tak ściemniał, no to dostanie młotem w łeb i na tym się skończy. No i on nam tu wyjaśnia, że po prostu schował się w krzakach, spał sobie wcześniej w lesie, jak zobaczył, że jest najazd, no to samemu nie chciał walczyć z nimi. Natomiast do Gerhildy samej, jak ją pytamy, o co tutaj chodzi i co ona od Janie Pawla nam tutaj, to mówi, że nie tylko Rollo może się spotykać z lokalnymi tam dziewkami, no i ona była na spotkaniu z jakimś chłoptasiem nieopodal w jakiejś wiosce. No i ja też tutaj będąc cwaniakiem oczywiście obiegłem cały już ładnie teren, no i sprawdziłem, po pierwsze, nie ma tu żadnej wioski, są jakieś pojedyncze zabudowania, nie było żadnego chłoptasia, z którym byśmy mogli porozmawiać, no i dodatkowo Lork widział ją z jakimś sasem. No to już mi się wydawało podejrzane, no i już podejrzenia wpadły na Gerhildę, tak więc musiałem ją wyeliminować. No i tak też rozwiązałem tą całą misję, oskarżając oczywiście Gerhildę i ją wyjaśniając. By mieć 100% pewność, przeszedłem sobie jeszcze grę na dwa sposoby oczywiście. Nigdy nie zabiłem Gerhildy i właśnie to, co się dzieje, co teraz możecie widzieć na ekranie. Po kilku misjach dostajemy już od razu taką instant odpowiedź. Tutaj widzicie, Gerhilda właśnie zamiast osłaniać tą kobietę, ona po prostu zdradziła i znowu nasłała sasów na tą całą naszą misję. Natomiast w drugiej opcji właśnie wygląda to tak, że Lorek czy Lork nam po prostu tutaj osłania Estrid i właśnie ginie. Tak więc, moi kochani, mamy tutaj wszystko wyjaśnione. Mam nadzieję, że wam się podobało, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę, lajka, komentarz, oczywiście, żeby wspierać, subskrypcję i see you later, guys. Bye bye.